Tu Flash, tu Kultura. Tu dowiesz się, na jakie wydarzenia artystyczne, rozrywkowe i rekreacyjne warto wybrać się w najbliższych dniach. Dziać się będzie dużo, a co konkretnie? Właśnie to. Koncert. Filharmonia, ulica Jana Pawła drugiego trzy. Koncert uczniów Państwowej Szkoły Muzycznej w Słupsku w programie Utwory polskich kompozytorek dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Piątek, godzina siedemnasta, wstęp wolny. Filharmonia, ulica Jana Pawła drugiego trzy. Koncert dwunastu tenorów i ona. Wystąpią The Twenty Tenors, Oksana Karain i Royal Lviv Orchestra pod dyrekcją Aleksandra Dragana. Niedziela, godzina osiemnasta, bilety sto dziesięć złotych. M C K, Aleja trzeciego Maja dwadzieścia dwa. Koncert świąteczny w wykonaniu uczestników zajęć wokalnych i muzycznych Słupskiego Ośrodka Kultury. Środa, godzina osiemnasta, wstęp wolny. Lądowisko Kultury, Redzikowo dwadzieścia A. Świąteczny koncert uczestników zajęć wokalno-instrumentalnych w Lądowisku Kultury. Sobota, godzina szesnasta, wstęp wolny. Gminne Centrum Kultury i Promocji w Kobylnicy, ulica Wodna dwadzieścia przez cztery. Koncert świąteczny zespołu Kobylnica. Niedziela, godzina osiemnasta, wstęp wolny, obowiązują wejściówki. Przed koncertem kiermasz bożonarodzeniowy. Kawiarnia artystyczna Antrakt, ulica Kilińskiego jedenaście, Jam Session, piątek, godzina dziewiętnasta, wstęp wolny. Kawiarnia artystyczna Antrakt, ulica Kilińskiego jedenaście. Koncert zespołu Old Boy Boogie, sobota, godzina dziewiętnasta trzydzieści, wejściówki trzydzieści złotych. Motor Rock Pub, ulica Łajming trzy, Punk Fest, zagrają Moskwa i Dofex. Piątek, godzina dziewiętnasta czterdzieści pięć, wejściówki dwadzieścia pięć złotych. Motor Rock Pub, ulica Łajming trzy. Koncert zespołów Earthfall i Over the Under. Sobota, godzina dwudziesta, wejściówki dwadzieścia pięć złotych. Wydarzenia. Nowy Teatr, ulica Lutosławskiego jeden. Opowieść wigilijna. Niedziela, godzina jedenasta, bilety dwadzieścia pięć złotych. Teatr Tęcza, ulica Waryńskiego dwa. O trzech zaklętych królewnach, czyli opowieści rozbójników. Spektakl dla dzieci. Sobota, godzina jedenasta, bilety dwadzieścia pięć i dwadzieścia dwa złote. Ośrodek Teatralny Rondo, ulica Niedziałkowskiego pięć A. Wystawa prac Oliwii Żołnierczyk i Weroniki Stanisławskiej. Spotkanie na krawędzi światów. Piątek, godzina siedemnasta, wstęp wolny. Kino Rejs, Aleja trzeciego Maja dwadzieścia dwa. D K F Projekcja, Szef Roku. Seans rozpocznie prelekcja Anny Patalon. Czwartek, godzina osiemnasta, bilety piętnaście i trzynaście złotych. Kino Rejs, Aleja trzeciego Maja dwadzieścia dwa. Porgy and Bess George'a Gershwina, retransmisja z The Metropolitan Opera. Czwartek, godzina osiemnasta, bilety dwadzieścia pięć i dwadzieścia złotych. Kluboksięgarnia Cepelin, Stary Rynek siedem. Wystrojone święta, warsztaty florystyczne z Mateuszem Giszką. Sobota, godzina piętnasta, wstęp wolny, zapisy cepelinbooks małpa gmail kropka com.
Kluboksięgarnia Cepelin, Stary Rynek siedem. Urodziny Cepelina. W programie między innymi tort, kalambury, premiera książki, muzyka na żywo. Niedziela od godziny dwunastej, wstęp wolny. Plac Dąbrowskiego w Ustce, kiermasz świąteczny. Piątek od godziny piętnastej, sobota, niedziela od godziny jedenastej. Występy dzieci, konkursy, warsztaty. Sobota od godziny szesnastej trzydzieści. Krępa Słupska, ulica Lipowa trzy. Świąteczny kiermasz rękodzieła. Sobota, niedziela od godziny czternastej, wstęp wolny. Podkowa Cafe, ulica Starzyńskiego sześć siedem. Wieczorek taneczny dla osób pięćdziesiąt plus. Piątek, godzina dwudziesta, wejściówki dziewiętnaście złotych.